Wszyscy pięć tylko.
No, ale to jest dużo, jak na nas.
W naszej tutaj grupy.
Jak na naszą grupę.
No. Więcej niż pięć, jak doliczysz jeszcze Żulka, Kamila i tak dalej.
No, chyba że tak.
Nie wydaje mi się, żeby oni przyszli w piątek rano na omówienie łatwych zadań.
To swoją drogą.
Już się nagrywa?
Już się nagrywa.
No dobra. No to w zadaniu Spokojna Komisja. Mieliśmy sobie magiczny bajtowski parlament, w którym było N, N partii. Już równo osiem tysięcy. To osiem tysięcy jest tak małe, ponieważ to jest zadanie z ósmego O J A, więc dzisiaj to równie dobrze mogło być sto tysięcy. W zamian za limity na max testach to było ćwierć sekundy. Yy, I mieliśmy powiedziane, że w każdej partii, każda partia ma w parlamencie dokładnie dwóch posłów. I dodatkowo niektórzy z tych posłów się nawzajem nie lubią. Dokładniej jest M takich nielubiących się par, chyba dwudziestu tysięcy. Coś takiego? Nie wiem, czy nie było zero. No i mamy powiedziane, że trzeba utworzyć z nich spokojną komisję, w której po pierwsze musi być po jednym reprezentancie z każdej partii, dokładnie, a po drugie, jeżeli dwóch posłów się nie lubi, to nie mogą być razem w tej komisji. No okej. No to to jest zadanie, które rozwiązuje się dwasatem po prostu. To jest zadanie plus dwasata. I te warunki, które mamy podane, możemy sobie... Po pierwsze, będziemy mieli cztery n wierzchołków, no bo jest dwa n posłów, jeszcze przeczenia, jest cztery n. I musimy sobie ustalić warunki takie, że jak jest poseł I i I plus jeden z tej samej partii, no to po pierwsze jeden z nich musi być w komisji. I skoro musi być dokładnie jeden, no to jednego z nich musi też nie być w tej komisji. Okej. No a co do tych nielubiących się, no to po prostu też, jak mamy sobie dwóch posłów A i B, którzy się nie lubią, no to jednego z nich nie ma. Jakby byli obaj, no to nie pyka. No i robimy sobie taką ścianę warunków. To nam się zmienia w implikację typu nie i implikuje i plus jeden, nie i plus jeden implikuje i, i implikuje nie i plus jeden, i i plus jeden implikuje i. A to? To jest po prostu A nie B i B
Nie no.
Okej, no to robimy sobie takie dla każdego n. Tak, dla każdego n robimy sobie cztery krawędzie, dla każdego m robimy sobie dwie krawędzie, puszczamy na to dwa sata, no i to pyta. No jako że dwa sat jest liniowy i krawędzi mamy cztery n, cztery n plus dwa m, no to złożoność to jest O od n plus n. Koniec zadania. Jakieś pytania? No okej. To skodziłeś w końcu, Josiu, w ogóle?
Nie usiadłem do tego wczoraj. Niestety.
Nie.
Jesteś chory?
No dobra, no to blokada. W blokadzie nie pamiętam limitów.
Nie masz.
Ale to było coś w stylu n mniejsze równe sto tysięcy? Coś takiego? Nie będę ich pisał, bo nie pamiętam. Ale mieliśmy sobie bajtopsję, w której było n miast i n dróg między nimi.
Tak, N sto tysięcy, N pięćset tysięcy.
Okay.
N od dwóch. No to N.
No dobra.
No.
No to tak, mieliśmy tam n miast i n dróg dwukierunkowych między nimi. I mieliśmy powiedziane, że w każdym mieście mieszka dokładnie jeden mieszkaniec. Czyli mieli bardzo wesoło. Więc jakieś coś tutaj pokażę. Tak. Tak.
Kwadratowy
Niech będzie. Okay. E, tak, mieszka dokładnie jeden mieszkaniec, no i jako, że był jeden, to był bardzo samotny. Więc postanowiono zorganizować spotkania w tych miastach. Dokładniej każdy mieszkaniec chciał odwiedzić każdego innego mieszkańca w jego mieście. No i ten mieszkaniec musi też być odwiedzony przez wszystkich innych mieszkańców. Czyli krótko mówiąc, chcą zorganizować n razy n minus jeden przez dwa potem. Tak? Przez dwa? Nie.
Nie, właśnie nie przez dwa.
Nie przez dwa, no bo tak.
Tak, dokładnie tyle spotkań chcą zorganizować, ale nie mogą zorganizować tyle spotkań, bo jakaś grupa programistów z jakiegoś powodu postanowiła protestować w taki sposób, że biorą sobie jakieś miasto, nie wiem, zaznaczają je i w tym momencie nie można przez nie przejechać, z niego wyjechać, ani do niego wjechać. Czyli na przykład teraz siódmy nie może spotkać się z nikim w ogóle, no bo nikt nie może do niego przejechać, no bo to miasto jest zablokowane. No i naszym zadaniem było dla każdego miasta podać, ile maksymalnie spotkań się nie odbędzie, jeżeli tutaj ustawimy blokadę. Ok. No to pierwsza rzecz jest taka, że będziemy traktować zablokowanie tego wierzchołka jako po prostu wyrzucenie go z grafu, czyli te krawędzie, te krawędzie po prostu wywalamy. I wtedy rozpatrujemy, co się dzieje. No i pierwsza rzecz jest taka, że niezależnie od tego, jaki jest ten wierzchołek, ani jakie ma krawędzie, no to minimum, jakie się minimum spotkań, które się nie odbędzie, to jest n minus jeden. Bo nikt nie może się spotkać z tym wierzchołkiem, bo nie można wjechać do tego miasta, ani ten wierzchołek nie może się z nikim spotkać, bo nie może wyjechać ze swojego miasta. Czyli to jest minimum, które każdy wierzchołek będzie musiał co najmniej mieć wypisane. Ok. No i teraz drugie spostrzeżenie jest takie, że ten wierzchołek coś nam zmienia wtedy, kiedy jest punktem artykulacji. Ponieważ jeżeli, jeżeli spotkanie nie może się odbyć między dwoma wierzchołkami, to znaczy, że nie ma między nimi żadnej ścieżki, a jeżeli nie ma między nimi żadnej ścieżki, no to są w różnych spójnych. No to jeżeli wyrzucimy jakiś wierzchołek i nagle się okaże, że graf nam się rozspójnił, no to niektóre spotkania nie będą mogły się odbyć. A więc pierwsza rzecz jest taka, że puścimy sobie algorytm dla szukania mostów. Znaczy, może most takim kolorkiem.
Mhm.
Tak. To jest most, to był most i to też. To już nie. No i teraz jak mamy te mosty znalezione, no to tak właściwie mamy rozwiązanie podane na ręku. Bo ja zrobię tego drzewo D F S, to będzie łatwiej mi pokazać, jak się liczy. I tak trzeba je zrobić, żeby policzyć mosty. jeden, dwa, pięć, cztery,
Mhm.
siedem, trzy, sześć, Budynek
Jeden i osiem. I osiem.
I osiem. No to ponownie mosty to jest to, to i to. No dobra. No to co zmieniają te mosty? Wywalenie jednego mostu w takim, w takim drzewie powoduje, że to wszystko, co jest tutaj poniżej tej krawędzi, tak mamy jakąś krawędź, powiedzmy, że ona jest mostem, no to i tutaj są jakieś rzeczy, i tutaj też są jakieś rzeczy. No to wyrzucenie tej krawędzi powoduje, że to wszystko nie może się spotkać z tym wszystkim. Czyli zakładając, że mamy jeden most, no to to będzie po prostu ilość spotkań, które się nie, liczba spotkań, które się nie odbędą, to jest ta spójna razy ta spójna razy dwa. Yy, tak, wielkości tych spójnych razy dwa. No okej. Yy, no a co jeżeli będziemy mieli dwa mosty? Powiedzmy, czyli jeszcze tutaj gdzieś jakiś most, no i tutaj mamy kolejny. No to ponownie żadne z tych spotkań tak, nie odbędą się yy, nie odbędą się żadne spotkania pomiędzy tym, a tym i tym. No ale wtedy, w poprzednim kroku, tak samo tutaj policzymy, że te spotkania nie odbędą się między tym a tym. No jeżeli będziemy liczyć to tak po prostu na pałę, że bierzemy sobie spójną i mnożymy ją z całą resztą razy dwa, no to niektóre spotkania policzymy dwa razy. No bo zauważmy, że tutaj liczymy na przykład spotkanie tego z tym, po czym jak wchodzimy do tej spójnej i liczymy znowu z całą resztą, no to policzymy to spotkanie po raz kolejny. Będziemy mieli o dwa za duży wynik. No a jak te spójne są jakoś duże, to będziemy mieli jakoś dużo za duży wynik. Więc pomysł na liczenie tego jest taki. Po pierwsze potrzebujemy rozmiarów tych spójnych. To jest dosyć oczywiste. Czyli liczymy sobie w tym D F S-ie po prostu wielkości podrzew. trzy, pięć, siedem, osiem. No i teraz puszczamy sobie ten algorytm na mosty. Mamy już te mosty. No i do każdego wierzchołka przejdziemy po wszystkich jego krawędziach i zrobimy coś takiego. Na początku w ogóle olejemy krawędź w górę, sprawdzimy ją sobie oddzielnie. No i mamy tutaj jakoś dużo mostów, powiedzmy, albo niekoniecznie mostów. I to tutaj wielkości. I zrobimy tak, będziemy sobie trzymać zmienną, nie wiem, left albo x powiedzmy, która na początku będzie równa n minus jeden. I będziemy robić coś takiego. Jeżeli to jest most, to od x, tak powiedzmy, że mamy most do spójnej i.
No to zrobimy sobie tak. X plus równa się rozmiar tej spójnej. Tak, no bo nie chcemy liczyć spotkań tych z samymi sobą, no bo one się akurat odbędą. I x będzie wynik plus równa się x razy ten rozmiar razy dwa. Tak, czyli w naszym x będziemy sobie trzymać wszystkie wierzchołki yy, poza naszym korzeniem, bo korzeń policzymy sobie oddzielnie, korzystając z tego, że to jest ten minus jeden razy dwa. Yy, I w momencie, kiedy weźmiemy sobie jakąś spójną, do której prowadzi most, no to odejmiemy od reszty ten, ten rozmiar, wymnożymy sobie wynik i w ten sposób w momencie, kiedy znajdziemy kolejny most gdzieś tu i będziemy liczyć wynik, no to tych wierzchołków już w ogóle nie weźmiemy pod uwagę. One są już policzone oddzielnie. I w ten sposób przy końcu wszystkich krawędziach, korzystając z tego, wyznaczymy prawie, do, prawie dobrze wynik. Tylko została nam jeszcze ta krawędź tutaj, magiczna, która? No ale ją możemy rozpatrzyć tak zupełnie oddzielnie, po prostu ifem poza przechodzeniem krawędziami, że jeżeli to jest mostem, no to dodajemy, można też zrobić przed, to też jest dobry pomysł. To dodajemy, co to by było? Dajemy do wyniku x, wtedy będzie tak, rozmiar n minus rozmiar naszego wierzchołka, w którym jesteśmy, w sensie tego, razy dwa razy x minus to. Chyba taki jest ten wzorek. Tak, i w ten sposób sobie policzymy to wszystko, wymnożymy, no i zrobimy to dla każdego wierzchołka, przejdziemy po wszystkich krawędziach, plus wyszukiwanie mostów, no to ogólnie wychodzi to liniowo. Jakie pytanie? No to bardzo fajnie.